Nie umieć? Zobacz, zobacz, Homciu. Homi. Homerek. Homciu. Homerek, zobacz, co ja mam. Homi. Homer. Jak ty prosisz, pokaż, jaki jestem wysoki, jaki duży jestem, o, jaki jestem duży. Jaki jestem duży? Ślicznie. O, jak pięknie prosisz. Jak prosi o domek, Homerek? Jak prosi o domek? Tak, ślicznie prosi. Chodź, chodź, Homerku, chodź. Super pies. Co Homer? O, jak pięknie prosi. Chodź. A może chodź to zrobisz? O, zobacz, prawie zrobiłeś kółeczko. O, pięknie, Homerek. Chodź. No jeszcze poproś o domek, poproś o domek, jak ty ślicznie prosisz. Tak proszę. No, jaki mądry, chodź.